Cześć, jestem Łukasz, studiuję historię.
Zamierzam pisać pracę o amerykańskim rapie. Chcę, aby muzyka łączyła, a nie dzieliła ludzi.
Cześć, jestem Ania. Studiuję historię na Uniwersytecie Łódzkim.
Interesuję się późnym średniowieczem i ruchem masońskim. Uwielbiam podróżować.
Jestem Ola.
Jestem Kamil.
Robert.
Piotr.
Janek, studiuję etnologię.
Interesuję się filozofią analityczną, z wykładowcami dyskutuję na Facebooku.
Marzę o wejściu na górę Fuji.
Lubię wielkich ludzi.
Piszę o Aleksandrze Wielkim.
Jestem monarchistą.
Bartosz, studiuję archeologię.
Piszę o historii mody. Uwielbiam zwiedzać.
Interesuję się XIX-wieczną Łodzią.
Cześć, jestem Paweł.
Nazywam się Mateusz.
Lubię jeździć na rowerze. Interesuję się zegarami wieżowymi.
Jestem Iza. Studiuję historię sztuki.
Zajmuję się skórnictwem średniowiecznym. Należę do grupy rekonstrukcyjnej.
Nazywam się Marcin, studiuję historię.
Szczególnie interesuję się sportem kobiet przełomu XIX i XX wieku. Marzę o podróży dookoła świata.
Interesuję się antropologią symboliczną.
Witam, mam na imię Antoni.
Interesują mnie wątki nietzscheańskie w twórczości Tomasza Manna. Uwielbiam czytać.
Jestem Marek.
Interesuję się bronią białą przełomu średniowiecza i renesansu i traktatami szermierczymi. Jestem kowalem.
Nazywam się Magda, studiuję filozofię.
Zawsze interesowała mnie polska droga do niepodległości, a na co dzień jestem przewodnikiem po Łodzi.
Nazywam się Mateusz, studiuję archeologię.
Nazywam się Dominik.
Piszę wiersze.
Mam na imię Tomek, studiuję filozofię.
Interesuję się antropologią miasta. Jestem marzycielem.
Do zobaczenia na wydziale.